Cześć! Jak widzicie, ja już na nowym łóżku. Tak jak Wam obiecałem, będziemy nagrywać to co, to, co tutaj robimy. Pierwsze, od czego zaczęliśmy, to łóżko, bo brakowało nam tutaj trochę miejsca. Dzisiaj w jeden dzień tutaj z teściem Wojtkiem udało nam się to łóżko podnieść. Zrobiliśmy to na patencie, którego nauczyłem się na warsztatach w Boskim Rydwanie. No a więcej zobaczycie w tym filmiku, więc jak jesteście ciekawi, to oglądajcie do końca.
Całość zabawy zaczęliśmy od demontażu starego łóżka. Wymierzyliśmy sobie też długość profili aluminiowych, które następnie docięliśmy pod wymiar łóżka. Oryginalnie były tylko trzy mocowania na śruby, więc z każdej strony dorobiliśmy po dwa mocowania na nitonakrętki, tak by profil aluminiowy, który przykręcimy, był nieco mocniej osadzony. No i tak wyglądają oryginalne nitonakrętki w połączeniu z naszymi dwoma dodatkowymi. Następnie przyszedł czas na skręcenie profili aluminiowych, które będą wspornikami dla naszej całej konstrukcji. Na górę przyszły kolejne profile, które będą już podtrzymywały nasz docelowy stelaż. Całość jest porządnie skręcona. Co ważne, całość tego łóżka jest w pełni demontowalna. Po montażu oryginalnych boczków przyszedł czas na przymiarki naszego stelaża, tak żeby już go później dociąć na samochodzie, tak żeby drzwi idealnie się zamykały i stelaż i materac dochodził praktycznie do samego końca. Po włożeniu materaca zostało już tylko dociąć piankę na narożnikach, tak żeby materac idealnie wpasował nam się w samochód. No i oto efekt finalny. Jak widzicie, jest teraz o wiele więcej miejsca na dole. A w kolejnym odcinku będziemy działać z szafkami wiszącymi, więc bądźcie z nami.